Cześć, jest Kuba. Ja tak wiem nadzieję, że ty nie subskrybowałeś na mój kanał, bo to jest ślad na hejter na subskrybentów. Ja nie wiem, co się dzieje, jak ty to była jak uparzony, jak na śmieci. Nie, skasowany. I beat the ball! Same najtańsze. Jak to powiedziałeś? Jak to była jak taki latający małpka. Bo tak to jest nie mój subskrybentów, jak to była, jak na części jest Kuba na bez wyświetleń, jak na zawsze. Ale takie rzeczy są głupie. Ty, to jest taki żart. Ty, to jest taki problem. To jest jak bez wyświetlenia, ale to jest na wyświetlenie body. A to jest 2021 na kanale. Okej, okej, okej. Pop, di, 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 pop, di, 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 pop, di, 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 pop, di, di. Jak to była jak party na takiej żabki. Jak to była na chory rzeczy, to była jak na szpitalu. Nic, mamo. Nic, mamo, nic. Ale to jest mój subskrybentów, cześć, jest Kuba numer 2. O mój Boże. Ale jak to była na takiej hejter, na DDS. Och Boże, o Boże, o Boże. Jak to była na mój popcorn, no to ten taki kolor. Jak to była już? Jak wrzuca do miski. <laughs> Ty słyszałeś to? Okej, koniec głowy świat.